No, cześć grupo. No więc czas mija bardzo szybko, więc już jestem w tej chwili w drodze na Śląsk. Próbuję wyjechać z Zakopanego, ale mam ciekawe przemyślenia. Po pierwsze, po pierwsze ten, po pierwsze to szkolenie w Zakopanem w tym roku miało dużo sensu i pochodzenie z klasą po górach, porozmawianie na różne ciekawe tematy, niekoniecznie z inwestowaniem, poznanie się lepiej w, z ludźmi z klasy było fantastyczne. Więc dzisiaj mieliśmy trzeci dzień, zakończyliśmy, jeszcze mieliśmy lunch, no i teraz sobie wyjeżdżam na Śląsk, ale co, co, co widzę? Ludzie z rozmaitych, e, ludzie, którzy po prostu zajmują się rozmaitymi rzeczami, uczą się inwestowania. Kiedyś to było tak, że czasami wydawało się ludziom, że trzeba mieć konkretne jakieś finansowe wykształcenie, aby się na tych tematach giełdowych znać. A teraz widzimy, że ludzie, którzy i prowadzą biznesy, i pracują, i prowadzą w ogóle biznesy, które nic z inwestowaniem nie mają wspólnego, um, interesują się tym tematem i całkiem dobrze im idzie. Jedną z rzeczy, jaką zauważyłem, to, że jeżeli ludzie zrozumieją, jak ten biznes działa i nabiorą takiej wewnętrznej odwagi, że oni mogą też, też, też to robić, to później mają motywację do tego, żeby się dalej w tym biznesie rozwijać. Więc jak we wszystkim najważniejsze są dobre, dobre początki. I teraz mieliśmy dzisiaj, mieliśmy na szkoleniu niektórych studentów, którzy byli, którzy byli, którzy są w S I W już od ponad dwóch lat, a mieliśmy takich, którzy są na, w klasie dopiero od kilku miesięcy. Ale poznanie się jeszcze lepiej jest faj-, było po prostu bardzo fajne. Mieliśmy kilka wyjść i ogólnie obserwowanie, wymienienie się, e, ciekawymi spostrzeżeniami. Mieliśmy studenta, który dojechał na szkolenie z Anglii, całą drogę z Anglii. Widzę, że kilka osób nawet <laughs> z klasy nas ogląda na live'ie. <laughs> Cześć, pozdrawiam Was. I, i no daje to mi, daje mi to zachętę do dalszego, do dalszej pracy i promowania tego, tego biznesu, bo widzę, że coś fajnego się zaczyna tutaj dziać, widzicie? Mieliśmy również super, super salę na szkolenie. Niełatwo jest znaleźć w Zakopanem salę na szkolenie, powiem Wam. Szkolenie poszło nam bardzo dobrze.
Czy jeszcze jakieś inne spostrzeżenia? No jasne. W tym biznesie to jest taki ciekawy, intrygujący biznes, że zawsze są ciekawe spostrzeżenia. Więc między innymi, co mi się podoba, to co? Że coraz więcej dziewcząt, kobiet, pań interesuje się tym biznesem. Czy to nie jest fantastyczne? E, niektórzy studenci przyjechali z żonami. Widać było, że żony były bardzo tematem zainteresowane. Siedziały, obserwowały, robiły notatki, zadawały pytania, bo to się wydaje ogólnie, że inwestowanie to jest taki biznes zdominowany przez facetów, a kobiety się świetnie do tego biznesu nadają. Między innymi dlatego, że mają, że mają większą awersję do ryzyka. Faceci ogólnie mają tendencję, tutaj generalizuję oczywiście, do podejmowania większego ryzyka niż kobiety, a w tym biznesie dużo ryzyka nie jest dobre. Lepiej jest zarobić nawet trochę mniej, ale pewnie. No i widziałem, że nawet takie bardziej zaawansowane koncepcje, które omawialiśmy, całkiem dobrze wchodziły do głowy, więc no zadanie takie, żeby bardziej to promować wśród kobiet. Widzi, widzicie, mam, mam dobrego, dobrego znajomego, który uczy biznesu i ogólnie ma mniejszy oddźwięk od, od kobiet. E, I na przykład uważa, że może w tych reklamach, na przykład, ja ogólnie jeszcze nie robiłem reklam jako takich, ale ogólnie na przykład w reklamach na YouTubie wycina kobiety. I potrafię to rozumieć, że jednak ilość kobiet, która zareaguje pozytywnie na zachętę do nauczenia się czegoś czy do robienia biznesu, może być mniejsza. Niemniej jest to zdecydowanie, jest to zdecydowanie coś, nad czym można popracować, bo kobiet jest bardzo, bardzo dużo i również chciałyby zarabiać pieniądze. Zgodzicie się panie ze mną? Myślę, że tak, nie? Macie rodziny, macie dzieci, macie mężów, często, czasami macie więcej czasu, więc jak widzę więcej kobiet na szkoleniach, to mnie to zachęca. Więc całkiem dobrze to poszło. Wydaje mi się też, że ten biznes tłumaczę w miarę prosto, więc chyba też z tego punktu widzenia jest to, jest to łatwiejsze do zrozumienia wiedza, którą przekazuję.
No, co jeszcze, co jeszcze widzę? Tak konkludując to, co tutaj na Podhalu widzę, no to rejon też się rozwija. Wielu górali ma naprawdę piękne mieszkania, właściwie nie mieszkania, domy, bardzo piękne domy. W samym Zakopanem mnóstwo fajnych kafejek, gdzie można wyjść na piwko czy coś zjeść, aż trzeba uważać, żeby, żeby nie jeść za dużo, bo łatwo, łatwo przytyć. No i kto wie, może za rok znowu tutaj będę, a na pewno będę wcześniej czy później, dlatego że z mojej strony mamy to są moje okolice. Moja mama jest z Małego Cichego. No cóż, pozdrawiam Was w drodze, do, w drodze na Śląsk teraz. Jesteśmy w kontakcie. Miłego dnia. Cześć.